Nowa forma piecyka jest po prostu najlepsza. No sami zobaczcie. Gostek zaczął piecykiem, my postawiliśmy Ice Wizarda, ale on sobie z tym nie poradzi. Dorzucił jeszcze Witchkę? A, no nie. Elixir Golem na most. Najlepsza zagrywka w grze. Piecyk jeszcze. A, no nie. Stawiamy na wszystko Poisona. On tu zrobi robotę. Dobra, wszystko pięknie, ładnie wyszło, to przeciwnik dorzucił strzałki. No i mamy po wjeździe. Mamy potężnego gracza za wieżą. Stawiamy szybko Evo Knighta na most, dorzucamy za nim Evo szkieletki, walimy Graveyarda, ale on ma Evo Witchkę i to jest koniec, nie? Dobra, pięknie Knight zada trochę damage'a. Rzucimy sobie Poisona, ale to chyba nie było potrzebne. Elixir Golem już zbliża się do mostu, a nawet dwa. Szczerze nie mam pojęcia, jak my sobie z tym poradzimy. Aktualnie mamy dwa eliksiru, a mamy do obrony takie coś. Niesamowite. Jeśli to obronię, musicie zostawić suba. Dorzucamy sobie Knighta, żeby ładnie przytankował chatkę, ale on jeszcze ma eliksir na Fireballa. Dorzucę jeszcze strzałki, ale nasza chatka ładnie wszystko tankuje. I szczerze, chyba daliśmy radę. Jeszcze Ice Wizard plus Knightcik, no i chyba się udało. Let's go. Powoli zbudowaliśmy sobie atak. Evo Knightcik się wywala. No i patrzcie tego Fireballa. Dobra, Ice Wizard na środek. W połączeniu z piecykiem dadzą radę Evo Witchce. Ja pierdzielę, jaka ona jest tanky, nie? On już robi mocny atak. Dobra, wystarczy, że to obronimy i zrobimy solidny counter push. Ice Wizard pięknie sobie splashuje. Ice Wizard wszystko spowolni, a piecyk będzie stawiał cały czas Fire Spirity. To się powinno udać. Elixir Golem już jest dead, dlatego dorzucamy kolejny piecyk. Rzucamy jeszcze na niego barelkę. Te dwa spirity to jest coś pięknego. A teraz będą się spawnowały tak cały czas. Haha, zmisował. I sami patrzcie na to. Niesamowite. To na pewno dostanie nerfa. Próbuję tankować to eliksir golemem, ale nie spodziewał się, że to już jest koniec. GG, zostaw suba.